No, posprzątać, posprzątać trzeba trochę. Nie czuję się najlepiej, przyznam. Trochę jestem zdepresjonowana chyba, a zawsze wtedy to dobrze mnie robi, jak sprzątam. Tu mam trochę w kuchni. Stefan nabrudził, na przykład tu o, nabrudził mi, zalał, zrobił brud taki, że nie wiem. Będę teraz poprawiać sobie nastrój, gdzieś pojechał. Rękawice założę tylko, bo ręce obniszczone, takie obrzylone, zaczerwienione całe już przez to sprzątanie, pranie, gotowanie. Trzeba trochę krem powinnam nałożyć pod spód, ale to nie mam siły. Przez to zdepresjonowanie to ja już na nic nie mam siły. Oj, zmyję przy okazji tu wszystko. Tak. Chciałam powiedzieć, że pojechał, włóczy się. Pojechał do warsztatu. Coś mu przegryzło mu samochód coś. Kabla mu przegryzło. Mówi, że szczur to. Nie wiem, szczura to ja nie widziałam. Niby sąsiadowi też mówi, że przegryzło. Ta, to ja myślę, że to pretekst. Tylko że wymyśla. Ojej, z nosa mnie katar cieknie. No, ojej. Nie mam, nie mam papieru, to trudno. Jakie to ma znaczenie? To ja w sumie chciałam powiedzieć, że zdepresjonowana jestem, tak jak zaczęłam już. No i ja nie wiem, co się dzieje. Bardzo, bardzo źle czuję się. Bardzo smutna, tak wszystko nie ma sensu. I to zaczęło się jak ja... Ja pomyślałam, że zrobię sobie taki e, wizualny pamiętnik, nagram ostatnie lata. To znaczy nie ostatnie lata, tylko to, co teraz nagram pięć lat i potem ułożę to w film jeden. Na przykład takie pięć lat nagram i ułożę to w film, prawda? No i ja musiałam też pewne e, e, rozważyć rzeczy z, z przeszłości, co było i w ogóle woda zimna, za zimna, co były i to chyba na mnie nie wpłynęło dobrze, tak, tak mi się wydaje. Ja stałam się w tą depresję popadnięta.
I tak ja myślę też, może to jest tak, że, że to takie artystyczne mnie kiedyś powiedziała sąsiadka, bo jej wnuk to w zespole grał jakimś takim, co groźną taką muzykę tam wyją i harczą i głosem szatańskim. No i ona powiedziała, że te artysty to takie o jak ten Nergal, prawda? Ten od pani Do, Dody, od pani Dody ten yy, pan Nergal, to co czytałam w Twoim Imperium o nim. Yy, no to powiedziała, że te artysty wszystkie to yy, takie, oni, oni mają yy, ten, tak popadają w takie stany złe. Mają depresję i przez to ta sztuka właśnie jest. Że jakby ludzie byli tak szczęśliwi cały czas i by dobrze, no, cukierniczka mi wyschła już, zachlapie się. I dobrze by im było ciągle, to by nie było sztuki. Że to trzeba być nieszczęśliwym i w depresji. No i ja tak myślę, że to może to u mnie też tak działa. To, to że ja po prostu już nabrałam takiego artystycznego umysłu. No dzisiaj to na przykład popłakałam się nawet, jak słucham tej piosenki tego pana takiego, co umarł młodo, taki był okrąglejszy, prawda? Ten taki Hawajańczyk z Hawajów chyba to był. To i on śpiewał o tęczy. Na, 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 na. No i ja popłakałam się, no, po prostu. Przeczyszczę tutaj jeszcze ten nóż. No i, y, no ale to ja coś odbiegłam, a no bo no to taka depresja po prostu straszna. No i ta sąsiadka to mi mówiła jeszcze właśnie, że oni y, tak y, artyści, zresztą to ja sama wiem, bo pamiętam jeszcze na przykład z czasów jak y, żyli The Rolling Stones albo y, The Beatles, albo y, co to tam było, to nie było moje, to bo to y, te hipisy tak bardziej, a ja to nie, nie byłam, nie należałam do nich. Y, ci y, Zeppelin, y, to, że oni wszyscy tak, no, żeby, ja nie wiem, tak przez tą depresję, czy żeby ją podtrzymać, czy żeby się jej pozbyć, to oni wszyscy albo narkotyki zażywali, albo ja myślę, że żeby się pozbyć jej pewnie, bo to ciężko się tak żyje, to ja sama teraz czuję.
<coughs> Zakaszlałam się. Coś mi stanęło w gardle. No i że albo alkohol pili, albo coś. No ale no, no to yy, pewnie to jakoś pomaga, ale ja już na moje lata nie będę przecież yy, narkotyków brać, bo jak żeby to wyglądało w, w tym wieku, to już głupota całkowicie, prawda? Yy, a za alkoholem przyznam, że tak nie przepadam za specjalnie, no tam czasem coś sobie chlapnę, ale z rzadka to nie tak, to by mi nie pomogło na samopoczucie, to raczej nie wydaje mi się, żeby to mi jakoś po- pomóc mogło. No w każdym razie ja pomyślałam, że może pójdę do y, jakiegoś psychologa, czy tam y, do jakiegoś innego lekarza, co zajmuje się tak głową, po jakieś lekarstwo właśnie. Tylko y, ja nie wiem, nie mówiłam jeszcze Stefanowi, on tylko gada, co ty taka mrukliwa, co ty taka mrukliwa ostatnio, no co, no tak. Ja po prostu nie mam siły, nie mam energii, nie mam ochoty, nie jeżdżę już, tylko tak no chodzę i sprzątam, chodzę i sprzątam, bo tylko jeszcze to mi trochę daje rozrywki. No, przykleiło się tu cholera jasna, no nie mogę tego odskrobać, no wziął mi tutaj żarcie sobie jak robi, to zawsze wszystko o świni, świnia paskudna, parszywa jedna. No w każdym razie ja chciałam pójść do tego lekarza, tylko tak myślę, no, no jak, że to ci tu sąsiedzi to takie są straszne naprawdę czasami ludzie. Będą potem gadać, że ja chora jestem, no. No i wstyd będzie, że ja chora psychicznie, no bo to tu wszystko, co zaraz wszystko się roznosi, wszyscy tylko latają i plotkują, to całkiem jak ten, te panie tu są z tego, no te od Radia Maryja, co na wycieczki jeżdżą, nawet ja, bo ja też religijna jestem, przecież to raz pojechałam z nimi, ale powiedziałam, że więcej z nimi zadawać się nie będę, boż to takie no straszne babska, straszne, tylko plotkują bez przerwy i tylko co ta robi, co tamta robi, to takich ja nie lubię i takie beztolerancyjne, nie, nie ma ża- żadnego tolerowania w nich i wszystko nienawidzą co inne. No to ja wiem, że to dla seniora to, to takie kółko tam Radia Maryja to jest dobra rzecz dla takiego osobnika jak ja, czy jak mój małżonek, bo to i wyjechać można, i się spotkać, i porozmawiać, Ale już no, a to wstyd jest, żeby tak plotkować i tak źle się, i jeszcze szczególnie, że to jest kościelne przecież, tak źle do innych ludzi, żeby się odnosić, to jest ogromny wstyd. Ja powiedziałam więcej, nie chcę z nimi mieć nic wspólnego, ale jak ja pójdę do lekarza i tam i, i ktoś zobaczy, że wchodzę, która z nich, to potem będą siedzieć i plotkować i wszędzie się rozniesie i będzie, że, że ja nie wiem, że, że, że chora jestem, będą gadać, będą patrzeć jak na wariatkę, będą omijać szerokim łukiem, to, bo to przecież no takie to są te ludzie. No i, no i ja nie wiem teraz, co mam zrobić, czy iść do tego lekarza, czy, czy nie iść, czy może powinnam faktycznie sięgnąć po narkotyki albo po alkohol, ja nie wiem już sama, no nie wiem. Idę, zapalę na razie.